Cześć wam, z tej strony makintosh i witam w kolejnym odcinku z serii Let's Play Prince of Persia Warrior Within. Dzisiaj w programie, no mamy dużo, wiecie, różnych rzeczy tam do zrobienia, ale ostatecznie dzisiaj wreszcie opuścimy The Gardens, a właściwie najpierw to do nich wejdziemy, tylko że we właściwym czasie i we właściwym miejscu, bo wcześniej byliśmy w Water Sanctuary, czyli tak jakby dopiero na przedpolu The Gardens. Teraz zaś trafiliśmy do The, Ga- The Gardens Main Hall, czyli w miejsce, w którym powinniśmy być już od samego początku, w którym to znajduje się główny mechanizm odpowiedzialny za upuszczanie, czy też jak kto woli, odblokowanie i blokowanie źródła wody do The Mechanical Tower, czy też The Clockwork Tower. Zależy po prostu, tak jak mówiłem, zależy jakie tłumaczenie przyjmiemy, zależy także jakie nazwy przyjmiemy i czy będziemy się posługiwać nazwami stworzonymi przez fanów, czy też oficjalnych. Chociaż te oficjalne także są różne, bo ja spotkałem się z kilkoma oficjalnymi tak jakby tłumaczeniami, tak to nazwijmy. Co, co na nas będzie czekać? Czekać na nas będzie jedna z łatwiejszych zagadek, jeśli pamięta się oczywiście, co trzeba w niej zrobić. Nie ma tutaj jakoś specjalnych trudnych zagadek, a ta zagadka jest o tyle łatwa, że aby ją e, rozwiązać, znaczy inaczej, jeżeli jej niepoprawnie, jeżeli ją niepoprawnie rozwiążemy, to nie będziemy mogli dotrzeć do jej, do jej kolejnych części. Czyli jeżeli przykładowo punkt A zrobimy źle, to wtedy nie będziemy mogli wejść do punktu B, ponieważ nie jest to możliwe, bo punkt A jest źle zrobiony. Takim sposobem to najłatwiej mi wam wytłumaczyć. Co więcej, jeżeli dobrze się przyjrzycie, zresztą już pewnie się przyjrzeliście oglądając ostatnią ucieczkę przed Dahaką, że wbiegliśmy tak jakby na wyższe piętro Water Sanctuary, czyli jesteśmy dalej w tym samym, w tej samej lokacji.
You aren't worth my time. Run while escape is still an option. Try again.
Mówiłem, że tutaj lokacje są wtórne, ale nikt nie spodziewałby się, że znowu będziemy w tym samym miejscu. Poza tym jest ono pokazane z innej perspektywy i tak jak wam mówiłem, w tej grze te lokacje są bardzo wtórne, bo jednak mamy małe, małą zamkniętą wyspę, no nie taką małą znowuż, ale no wiecie, o co mi chodzi. Mamy wyspę, na której wszystko dzieje się w obrębie jednego dnia, w obrębie określonych lokalizacji Gdzie w tych lokacjach, powiedziałem lokalizacja, no dobra, nieważne, gdzie w tych lokacjach tak naprawdę możemy pokazać wiele, ale z różnych perspektyw, bo na przykład nie dojdziemy do jakiegoś balkonu z parteru, tylko musimy wejść po drabinie, przejść przez jakieś inne komnaty, żeby znowu wrócić do tego samego miejsca, tylko że teraz skorzystać z balkonu. Także tu gra niestety jest wtórna, no jest bardzo wtórna, ale tak jak mówiłem, ta wtórność akurat w tej grze nie przeszkadza. Niestety, niestety wielu ludziom to się właśnie nie podoba, że Warrior Within jest aż tak bardzo wtórną grą i ma tyle właśnie motywów, które ciągle i ciągle się powtarzają i są te same lokacje, które wciąż i wciąż yy, odwiedzamy. No, dla jednych to jest duży minus, dla mnie to nie jest duży minus, to jest yy, minus taki dość do, do strawienia. Dlaczego tak mówię? Ponieważ osoby, które właśnie ten zarzut tak jakby głównie zarzucają tej grze, zarzut zarzucają, formułują ten zarzut przeciwko tej grze, są fanami takich na przykład produkcji jak Gothic, gdzie na pewno w Gothicu jedynce wtórność lokalizacji w ogóle jej na pewno nie było. Nie, wcale w Gothicu jedynce w ogóle nie było wtórności yy, lokacji. Nie, wcale nie chodziliśmy ciągle z nowego obozu do starego obozu, ze starego obozu do nowego obozu, do jeszcze do obozu na bagnach. No, ludzie święci. Powiedzcie mi, czy można w ogóle formułować taki jakby zarzut, że gra jest wtórna pod względem lokalizacji, skoro lokalizację odwiedzamy ponownie, ale w-, widzimy je w zupełnie inny sposób? Jeżeli okej, byłoby to tak jak w Duke Nukem Forever, że wchodzimy do tej samej lokacji i ona się w ogóle nie zmieniła, nawet o milimetr się nic nie przesunęło, tylko nagle otworzą nam się w innym miejscu drzwi i przejdą przez nią nasi ukochani obcy w kształcie świń, to powiedzcie mi, że tam, że ta gra nie jest wtórna. A Prince of Persia nagle jest wtórny, kiedy dostajemy się do tego samego, fakt faktem, dostajemy się do tej samej lokacji, ale wchodzimy do niej z zupełnie innego miejsca. Większość wrogów się nie respawnuje, chociaż czasami się respawnują, ale tak jak już mówiłem, to jest błąd gry, to nie jest specjalnie zrobione, chociaż Crowmaster niestety nie jest błędem gry, bo Crowmaster jest tak, ma swoje A I napisane, że po prostu zawsze będzie się respawnował. I obojętnie co byście zrobili, Crowmaster zawsze się zrespawnuje w określonym miejscu. Przy wejściu na przykład do pierwszego portalu, który odkryliśmy, czyli jeszcze przed wejściem do fortecy, kiedy goniliśmy Shahdi i po raz pierwszy spotkaliśmy Crowmastera, no to powiem wam, że to jest jedyne miejsce, w którym Crowmaster, z tego co mi się zdaje, nie respawnuje się. Mogę się mylić, może być jeszcze jakieś miejsce, po prostu mogę go nie pamiętać, ale pewnie jak do, te, jak do tego miejsca dojdziemy, to powiem wam, w tym miejscu się nie respawnuje Crowmaster. I wtedy zastanowicie się, no chwila, ale przecież mówiłeś, że Crowmaster nie respawnuje się tylko w jednym miejscu, dlatego od razu zaznaczam, że ja mogę tego nie pamiętać. No, wybaczcie, długo nie grałem w tą grę. Pamiętam wszystkie miejsca, co prawda czasami chodzę po nich, można by było powiedzieć, że bez celu, ale chodzę, bo chcę po prostu upewnić się, czy nie zapomniałem o jakiejś znajdźce, albo na przykład idę w miejsce, w którym wiem, że jest znajdźka, ale w danym momencie jej nie znajdę, nie odkryję z tego powodu, że brakuje mi czegoś, albo dopiero fabularnie mogę ją odkryć o wiele później w grze, ale ja już pamiętam, że w tym miejscu jest dana znajdźka, no więc sobie tam pójdziemy i ją, co, znajdziemy, odkryjemy, ale no niestety błąkam się potem przez dwie minuty, żeby sobie uświadomić, że może jednak ta znajdźka jest do odblokowania w zupełnie innym momencie gry. No, ta, to, to jest właśnie moje takie, jakby to ująć, gubienie się w tej grze, bo ja nie gubię się w tej grze, bo wiem, gdzie należy, w którym momencie pójść yy, i tak dalej, i tak dalej, et cetera, et cetera. Ale yy, jakoś niespecjalnie mm, gubię się w tej grze. No wiem, co muszę zrobić, wiem, w jakich mniej więcej odstępach czasowych należy co robić, yy, gdzie są jakie zagadki. Jeżeli jest jakieś yy, kilka przejść, to wiem, którędy pójść, tak jakby jest ta właściwa droga, a ta inna droga zaprowadzi nas w ślepy zaułek albo do znajdźki, albo do źródełka z wodą, które sprawi, że będziemy mogli sobie zregenerować nasze życie, albo w tym miejscu jest ukryty postument, tylko że na przykład teraz go nie odblokujemy, tylko odblokujemy go później. To pamiętam. Gorzej jest właśnie, czy muszę, czy w tym momencie odblokowuję dany element, czy należy to zrobić o wiele później w grze, albo już ten element powinienem dawno temu odblokować, ale go nie odblokowałem. Dlatego też stworzyłem sobie ten, tak jak już mówiłem poprzednio, drugi zapis, na którym po prostu sprawdzam, czy czegoś nie pominąłem i czy nie zapomniałem o jakiejś mm, znajdźce, albo nie popełniłem faila pod tytułem zapomniałeś o postumencie i już do niego nie wrócisz, bo postumenty są o tyle wredną rzeczą w tej grze, że no dobra, dają nam więcej życia, ale jeżeli zapomnicie jakiś znaleźć w danym momencie gry, to w późniejszym może być już zablokowany. Tak jak na przykład ten w main hallu, czyli tam, g-, gdzie możemy przestawić tą dźwignię, czy chcemy iść, y, do The Gardens, czy do The Mechanical Tower, czy chcemy jeszcze odblokować sobie jakieś inne tam przejścia. To jeżeli mm, do jakiegoś momentu gry nie pójdziecie właśnie do tam, y, tego postumentu, w późniejszym etapie po prostu będą tam zamknięte drzwi na was czekać. Nie pamiętam dokładnie w którym momencie, dlatego kiedy pierwszy raz, y, możemy już poprzestawiać tamtą wajchę i odblokować sobie inne przejścia, polecam natychmiast wziąć i, i po prostu zejść do tego postumentu, bo jest to, jest to dość wymagane, jeżeli chcecie zobaczyć prawdziwe zakończenie gry. No bo tak jak mówiłem, ta gra ma te swoje dwa zakończenia, z czego to, które mogłoby się zdawać tym nieoficjalnym zakończeniem, ponieważ odblokowujemy je poprzez znalezienie wszystkich, e, postumentów w grze, jest tym prawdziwym. I nie wynika ono, tak jak już enty raz mówię, nie wynika ono z tego, że ja tak powiedziałem, że tak powiedzieli fani. Nie, to wynika z całej trylogii, z tej tak jakby ścieżki, mm, tej linii czasu, która jest, y, stworzona przez, y, twórców całej tej historii. Mm, I tak jak obiecałem wam, y, cały czas wam obiecuję, że opowiem wam trochę o tej linii czasu, y, w trylogii Piasków Czasu i ciągle nie mogę się do tego zebrać, bo to jest naprawdę trudne do opowiedzenia, bo ciężko jest mi powiedzieć, czy czegoś wam nie zaspoileruję, czyli na przykład powiem o jedną rzecz za długo, za dużo, przepraszam. Tak jak na przykład cały czas mówię o damie w czerwieni. No to dama w czerwieni jest dość ważną postacią i tylko tyle mogę wam powiedzieć, ale jeżeli nie powiem o niej więcej, to tak jak naprawdę nie nakreślę wam linii, y, czasu w Księciu, w całej tej trylogii i, i naprawdę będzie to dość ciężkie do wytłumaczenia. Jedyne, co wam teraz mogę powiedzieć, co chyba zdaje mi się już powiedziałem ostatnio, to, że pomiędzy The Sands of Time a Warrior Within jest sześć lat przerwy. No i w tym właśnie okresie czasu, y, nasz Ubisoft stwierdził, że chyba powinniśmy wrzucić jakiś filler, no i stworzyli Forgotten Sands.
Grę, która wzięła się po prostu z kosmosu, ja jej nie rozumiem. Próbowa- przeszedłem ją, ale naprawdę nie była to gra, do której chciałbym wrócić po raz któryś, czyli nie ma tak jakby, dla mnie nie ma ona tego feelingu ponownego grania w nią. Tak jak na przykład widzicie, Warrior Within gram sobie od czasu do czasu, pomimo że gra już jest naprawdę stara, znam ją na wylot. Tak samo w Raymana. W Raymana też gram od czasu do czasu, bo to jest przyjemna gra do ponownego jej przejścia, a nie tak jakbym miał właśnie grać w Forgotten Sands po raz drugi. Przeszedłem tą grę raz i naprawdę wystarczy mi. Tak samo nie lubię grać w The Two Thrones, więc jak dojdziemy do The Two Thrones, to będzie po prostu... U, będzie ciężko, moi drodzy, bo ja nie pamiętam tej gry dokładnie i na, jeżeli sobie jej nie przypomnę w odpowiednim momencie, to nie pokażę wam, jak zdobyć to przedłużenie życia, te wszystkie y, też postumenty, które będą przedłużać nam y, pasek życia. No i może być kiepsko, bo ja tam nie znoszę kilku bossów, chociaż muszę powiedzieć już w tym momencie, że ostatni boss jest rozczarowaniem wielkim w The Two Thrones. I no, szczerze, ja The Two Thrones nie lubię jako... Pomimo, że jest częścią trylogii yy, Piasków Czasu, to ja The Two Thrones po prostu jakoś tak nie mogę się, nigdy nie mogłem się przekonać do tej gry, szczególnie po tych doznaniach, które dostarczył mi Warrior Within i ta obfitość krwi, ta obfitość akcji, ta obfitość w ogóle wszystkiego, ta muzyka. I nagle dostaję The Two Thrones. I załamuję się, bo The Two Thrones po prostu zawiodło na całej linii i jak tylko do niej dojdziemy, to zrozumiecie i też będę tak jak zawsze popierał swoje argumenty dowodami i jakimś wytłumaczeniem. Ale na razie, wracając do tej myśli. sześć lat minęło od The Sands of Time i dlatego nasz książę jest już takim dorosłym dość człowiekiem i nie zachowuje się jak szczeniak tak, w porównaniu z The Sands of Time. I można powiedzieć, że wiele rzeczy zrozumiał, szczególnie teraz, kiedy ściga go strażnik linii czasu, który ma chrapkę go zabić, czyli mówię tutaj o Dahace. I nie jest ciekawie, bo życie księcia wisi na włosku i to tylko przez niego samego. Ja rozumiem, mam problemy i atakują mnie jacyś osiłkowie, ale mogę sobie z nimi poradzić, bo na przykład wyślę moich ludzi, czy tam moich poddanych, żeby sobie z nimi poradzili, z armią wroga. Ale Dahaka jest nieśmiertelny, więc mam przepierdolone i to tak solidnie. E, tak, i tutaj właśnie, przerwę oczywiście myśl, tutaj właśnie mm, znajduje się e, drugi postument w The Gardens. To są już wszystkie postumenty w The Gardens. E, jest to najłatwiejszy z postumentów w całej grze, ponieważ trigger odpalający go znajduje się nie przed nim tak jakby, tak jak w przypadku poprzednich on się znajduje chwilę przed, więc cała ta menażeria tych wszystkich pułapek uruchamia się chwilę przed naszym wejściem do, do właśnie tego korytarza, za, za którym kryje się postument. Tak, tutaj znajduje się on w środku. I jeżeli tylko do niego wejdziecie, to moja rada, biegnijcie przed siebie, nie zważajcie na wszystko. Musicie chyba um, y, uchylić się przed y, jedną belką z ostrzami tylko, a potem resztę biegniecie na pałę. Nic was nie trafi, tak jak widzieliście w moim wypadku. Nic was nie trafi, nic was nie dotknie, jesteście cali i zdrowi. A jeżeli wam będzie mało, jeżeli was coś trafi, schodzicie tutaj na dół, pijecie wodę, żeby oczywiście się tam, wiadomo, uzupełnić sobie życie. Wracacie na dół, ponieważ yy, tak jakby po wyjściu yy, trigger, naciskacie tak jakby drugi raz ten trigger i maszyneria zostaje wyłączona, więc kiedy znowu wejdziecie, ten trigger dopiero się odpali. Także to jest taka mała rada, to, to jest oszustwo gry, dosłownie, to w tym miejscu to jest oszustwo gry, na które gra sama pozwala, bo nie wiem, czy któreś z was by weszło i hmm, pułapki, muszę się zastanowić nad sensem ich istnienia. Który z was, które z was by tak zrobiło? Kto z was by tak zrobił? Że wszedłby, popatrzył, chwila, pułapki się jeszcze nie włączyły, może przebiegnę i zdążę przed nimi. Nie, na pewno byście sobie pomyśleli, hmm, te pułapki mają jakiś sens, muszę poczekać chwilę i zobaczyć, co one robią. Okej, w niektórych przypadkach to się sprawdza, ale w momencie, kiedy wchodzicie i widzicie, że pułapki nie są odpalone, no to pierwsze co robicie, to chyba po prostu biegniecie przed siebie i omijacie wszystkie pułapki i jest dobrze i nic się wam nie dzieje, więc chyba jakoś udało mi się oszukać grę, jest fajnie. Bo tak akurat ten postument działa i jest to błąd gry, bo ten trigger jest po prostu umieszczony w złym miejscu, ale tak jak mówiłem, niektóre błędy nie bolą w tej grze, bo albo są to momenty bardzo trudne, które można pominąć łatwym błędem, albo są to momenty Na tyle łatwe, że to, że pojawił się wam błąd i ominęliście fragment, który zabrałby wam, nie wiem, pięć minut przykładowo, a wy go przeszliście w niecałą minutę, bo napotkaliście jakiś błąd gry, no to gratulacje, udało wam się oszukać grę. Mało jest tutaj takich błędów, uwierzcie mi. Niektóre trzeba wiedzieć, jak wywołać i yy, jak wiecie, jak je wywołać, to jesteście w lepszej pozycji. Bo to tak jakbyście, nie wiem, grali w jakieś M M O i wiedzieli, że w danym miejscu y, jest jakiś przeciwnik, którego y, nie da się zabić, ale przez to, że będziecie tak jakby z nim walczyć, wzrośnie wam posługiwanie się daną bronią, to w sumie to nawet nie w M M O, tylko w, nawet w R P G-ach, że wzrośnie wam posługiwanie się konkretną typom, typem broni yy, i będziecie mogli sobie na przykład yy, zadawać yy, po dość mocnej yy, oszukaniu gry, będziecie mogli walić jakieś bardzo potężne krytyki i, i tyle wam z tego przyjdzie, że zamiast potem męczyć się z innymi przeciwnikami, będziecie ich mieli na dwa hity zamiast na pięć. To tak jakbyście, nie wiem, grali w Dark Soulsa i próbowali przejść całą grę bez pominięcia jakiegoś miejsca, które jest stricte tak wkurzającym miejscem, że to, że je oszukaliście, to po prostu... albo że po prostu znaleźliście jakiś skrót i pominęliście sobie jakieś miejsce. To jest mniej więcej na tej zasadzie, że y, chcielibyście przechodzić Dark Soulsa idąc z punktu A do punktu B, jeżeli wiecie, że jest skrót od punktu A do punktu B. Więc po co używać skrótu, skoro mogę iść tą dłuższą drogą? To jest mniej więcej na tym, na tym, na tej zasadzie. I brawo dla nas, odblokowaliśmy pierwszą część, pierwszy tak jakby część tego mechanizmu, która broni i blokuje nam dostęp do komnat cesarzowej. I tak, i teraz możemy już wyjść z Gardena. Ale oczywiście ja chciałem, jak widzieliście, tam jest jedna znajdźka i ja chciałem się do niej dostać. Ale okazało się, że naprawiono ten błąd, bo jak widzicie, ja tutaj próbuję wywołać mały błąd. Na czym ten błąd polega? Kiedy tam skoczycie, gra zrzuca was, nie? No i błąd polegał na tym, że po zrzuceniu gra wyrzucała was, po cofnięciu, oczywiście używając mocy cofnięcia piasków czasu, gra w pewnym momencie glitchowała się i zamiast wy lecieć z powrotem po tej trajektorii, którą przebyliście, glitchowaliście się w tym w tej podporze tego, mo- tego mostu, tego, tego przęsła i nie mogliście stamtąd tak jakby wyjść. Kiedy kończył wam się cały tak jakby ten, ta moc piasków, która pozwalała wam na cofanie się, czy na wykonanie innej dowolnej mm, akrobacji, akrobacji, źle to użyłem, innej mocy czasu, to po prostu to się kończyło, wiadomo, nie można już cofać czasu, a wy jesteście zgliczowani w danym miejscu. No i, okaz- i gra, nie wiedząc gdzie byliście, wyrzucała was właśnie po drugiej stronie tych zamkniętych drzwi, które dodatkowo możemy sobie otworzyć z drugiej strony, po prostu przechodząc beztrosko po przycisku. E, tamtą znajdźkę znajdziemy oczywiście w późniejszym etapie gry. I tak, można ją zdobyć nawet teraz, ale widzę, że ten błąd został poprawiony. I dobrze, bo w sumie mógłbym odpalić jakąś rzecz, która spieprzyłaby późniejszą rozgrywkę. Jest taka możliwość, oczywiście ja o tym nie pomyślałem, ale jest taka możliwość, że odpa- jeżeli sobie zgliczujecie grę, na przykład zdobędziecie coś, co y, możecie zdobyć dopiero w późniejszym etapie gry, to, to może się wam coś spieprzyć z grą. Może się ona wywalić do pulpitu i wasz zapis może po prostu zostać skorumpowany. Dlatego też polecam sobie robić, tak jak ja to robię, dwa albo trzy pliki zapisu i w razie czego możecie cofnąć się kawałek wstecz. Ja tak grając z wami robię, bo gdyby gra się z- mocno zgliczowała, albo po prostu nie odpaliło się coś, bo tak się czasem zdarza, że w tej grze coś się nie odpala, ale nie mogę tego ponowić, ponieważ y, zapisałem grę już w momencie po tym, jak to powinno się odpalić, a to się dalej nie odpaliło, no to może być kiepsko. Dlatego ja robię sobie trzy zapisy na wszelki wypadek. Mówię wam, nie musicie tak robić, ale no ta gra potrafi ładnie się sypnąć i ładnie zrobić taki błąd, że po prostu zgliczuje się wam i to tak na dobre. Oczywiście są sposoby, żeby te glicze tam usunąć tak jakby. Poczyta, jakbyście sobie poczytali na forach, na przykład glitch, który mi się nigdy osobiście nie zdarzył, ale znam osoby, którym się on zdarzył. Będziemy później walczyć z pewnym przeciwnikiem. Jest możliwość, że ten przeciwnik się nie pojawi.
I ugrzęźniemy na zamkniętej arenie i nie damy rady opuścić tej areny bez zgliczowania, bez tak jakby cofnięcia glitchu. I oczywiście jest sposób na cofnięcie tego glitchu. Można po nim przeczytać, jak dobrze ja pamiętam, to wystarczyło się na tej arenie y, zabić i w czasie zabijania zrobić tak, tak zwane spazmę czasu. To jest dość mm, śmieszny ruch. Chodzi o to, że po prostu wykorzystujecie, tak jakby cofacie czas, wyłączacie to moc, cofacie, wyłączacie, cofacie, wyłączacie, aż zużyjecie sobie wszystkie kontenery piasków czasu, yy, czyli no <laughs> po prostu zrobicie spazm czasu, czyli nie zrobicie nic konkretnego, a wykorzystacie całe, yy, całe piaski czasu, jakie macie. Wtedy yy, zostaniecie cofnięci do yy, wcześniejszego punktu, tak jakby, i ten przeciwnik się pojawi. Nie wiem, czy jeżeli nam się to zdarzy, to pewnie zaprezentuję wam, jak to zrobić, ale mnie osobiście ile razy grałem w tą grę, ten glitch się nie zdarzył. Nie wiem, może to później poprawiono. Bo w, w przeciwieństwie do Piasków Czasu, do Warrior Within były łatki. Ubisoft łatkowało tą grę. Ja łatek już niestety zainstalować nie mogę, ponieważ moja wersja, którą posiadam, jest już wyposażona w te łatki przy instalatorze. Nie wiem, jak jest z polską wersją, czy ona posiada te łatki, ale słyszałem, że przy którejś z łatek po prostu polonizacja wariowała i, yy, i tyle było z gry. Nie było po prostu polonizacji, nie było napisów, ani po polsku, ani po angielsku. Po prostu graliście sobie w grę, gdzie trzeba było słuchać uważnie, co mówią do was przeciwnicy, albo na przykład pojawiało się jakaś wskazówka, co musicie teraz zrobić. Nie widzieliście ich, bo nie pojawiał się tekst. No i opuszczamy wreszcie The Gardens i udamy się w następnym odcinku, bo ten odcinek jest już dość długi, yy, udamy się do The Mechanical Tower, czy jak to woli The Clockwork Tower. No i będzie ciekawie, bo nie, co prawda nie lubię Clockwork Tower e, ukazanego w ten deseń, że jest w, tak jak w tych dwóch strefach czasowych, czyli w teraźniejszości i przeszłości, ale to jest już kwestia
Oh, it's you.
You seem surprised to see me.
na inny odcinek.
Surprised only that you insist on prolonging the inevitable.
Why did you help me?
I don't know. I guess half because you remind me of the Empress, or who I wish she could be.
What do you mean?
Like you, she knows her own fate. She has seen it in the timeline. But where you fight it, she has submitted. She accepts it. They say knowledge is power, but I say it is a poison. Knowing the date and manner of her own death torments her. The closer it draws, the greater her pain.
And you wish she would fight her fate like me?
Maybe it would give her something to live for.
You said that was only half the reason. What's the other half?
I have known my whole life that what is written in the timeline cannot be changed. Yet something inside me wants you to succeed.
And do you think I will?
No, but I admire you for trying.
Thank you. Your name. I haven't even asked your name. I've been so
It's Kaileena.
Wreszcie mogę na nią mówić Kaileena.
You should go.
Jak ja się z tego cieszę, nie muszę mówić o niej dama w czerwieni.
The hourglass is more than half empty.
No, nie chciałem wam spoilerować, jak ona ma na imię, ale wreszcie, jak ja się z tego cieszę.
You haven't much time.
Otrzymujemy nowy miecz, ale o wszystkim opowiem wam w kolejnym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!